Cieszę się niezmiernie, że jak co roku przedstawiciele Ministerstwa Sportu mają zaszczyt wziąć udział w noworocznym spotkaniu Rodziny Olimpijskiej, tradycyjnie organizowanym przez Polski Komitet Olimpijski. Spotykamy się, jak to już było kilkakrotnie powiedziane, dzisiaj w trudnym czasie epidemii COVID-19. Ubolewamy nad tym, że nie możemy zobaczyć się osobiście, jednak głęboko wierzę, że kolejne miesiące, w trakcie których w naszym kraju prowadzone będą szczepienia na koronawirusa, pozwolą nam wrócić do normalności, także tej normalności sportowej. Przed nami wyjątkowy dla całej sportowej rodziny rok olimpijski. Na największą sportową imprezę globu, jaką są Igrzyska Olimpijskie, z uwagi na globalną pandemię COVID-19 przyszło nam czekać tym razem o rok dłużej. Zdrowie i bezpieczeństwo ludzi zawsze jest sprawą priorytetową, dlatego decyzja o przesunięciu Igrzysk w Tokio o rok była, choć niezwykle trudna, ale z całą pewnością słuszna i konieczna. Wierzę, że niezależnie od niespodziewanych trudności polscy sportowcy zaprezentują się w nadchodzącym roku z jak najlepszej strony. I gwarantuję, że utrzymanie odpowiedniego wsparcia finansowego i stworzenie biało-czerwonym odpowiednich warunków do przygotowań i treningów było i jest dla Ministerstwa Sportu, dla polskiego rządu priorytetem. Dziękuję wszystkim, którzy nad tym pracowali i pozwolę sobie wymienić tutaj zarówno Polski Komitet Olimpijski, Centralny Ośrodek Sportu, Centralny Ośrodek Medycyny Sportowej, Instytut Sportu, pracowników mojego resortu i także moich poprzedników na stanowisku ministra sportu, a także oczywiście last but not least zaangażowanie wszystkich polskich związków sportowych. Sportowcom i trenerom dziękuję za ciężką pracę zwieńczoną zdobyciem upragnionych kwalifikacji olimpijskich. Wierzę i trzymam kciuki za to, że dzięki waszej pracy, zaangażowaniu, konsekwencji i uporowi będziemy mieli okazję przeżywać najpiękniejsze sportowe momenty także i w tym roku. Tradycyjne noworoczne spotkania w PKOL to doskonała okazja, aby podsumować najważniejsze wydarzenia sportowe, które odbyły się w minionym roku. Już teraz serdecznie gratuluję laureatom tegorocznej edycji Wielkiej Honorowej Nagrody Sportowej PKOL imienia Piotra Nurowskiego oraz Nagrody Nadziei Olimpijskich imienia Eugeniusza Pietrasika. Miniony rok, mimo pandemii, przyniósł nam wiele radości i dumy, obfitując w sukcesy polskiego sportu.
Gala PKOL, nawet w formie online, to możliwość usłyszenia ludzi, którzy kochają sport i których łączy sport. Co roku wśród gości znajdują się mistrzowie sportu i medaliści olimpijscy, trenerzy, działacze klubów i polskich związków sportowych, a także przedstawiciele dyplomacji, duchowieństwa, świata polityki, biznesu, nauki, kultury i mediów. To pokazuje, jak ważnym spoiwem społecznym jest sport. Życzę wszystkim Państwu dużo zdrowia, a naszym sportowcom wspaniałych wyników nie tylko na Igrzyskach Olimpijskich, lecz także na pozostałych imprezach rangi międzynarodowej czy krajowej. Głęboko wierzę, że 2021 rok będzie obfitował w sukcesy polskich sportowców i polskiej reprezentacji olimpijskiej. Niech najbliższe miesiące pozwolą nam jednak przede wszystkim, co było już tu dzisiaj wielokrotnie podkreślane, powrócić do normalności, także normalności sportowej. Dziękuję.